Trenerem personalnym jestem od pięciu lat. W wolnych chwilach zajmuję się grą w tenisa ziemnego. Jest to moja taka mini pasja. Uczę się techniki i powoli mam nadzieję, że w, w przyszłości wezmę udział w jakimś turnieju.
No dobrze, rozejrzyjmy się troszeczkę po kuchni. Zobaczmy, co tutaj jest. Zobaczymy, co kuchci. Czy jest kucharzem, czy dobrze gotuje.
Zainteresowałem się kuchnią oraz gotowaniem, gdyż wiąże się to oczywiście z moim kierunkiem, czyli dietetyka. Bardzo lubię się zdrowo odżywiać. Jem pięć do sześciu posiłków dziennie, więc, więc naprawdę ta lodówka musi być cały czas zaopatrzona.
Gotowe jedzenie. Chyba nie przepada za gotowaniem. Wydaje mi się, że bardziej y, jada na mieście.
Przygotowywanie posiłków nie jest trudne. Głównie gotuję wieczorami na następny dzień. Zajmuje mi to około trzydziestu do czterdziestu minut.
Jakieś suche ogórki. Chyba nie dba o porządek w lodówce. E, wydaje, wydaje się dość brudna.
Moje mieszkanie jest oczywiście schludne, jak to każdy facet, zdarza się lekki bałagan, ale staram się opanować chaos.
O! Chodzi na siłownię. To o tym świadczy.
Oprócz tego, że trenuję innych, trenuję również sam. Jest to mniej więcej dwie godziny dziennie. Poświęcam na trening funkcjonalny, trening siłowy, w zależności do jakiego sportu się przygotowuję aktualnie, czy to robię dla siebie, czy pod tenis ziemny.
Bardzo podoba mi się mieszkanie. Jest malutkie, ale przytulne. Także duży plus dla niego. Zobaczmy, co tutaj znajduje się u niego w pokoju. Zobaczymy, czy śpi na wygodnym łóżku. Czy jest wygodny? No chyba jest wygodny. <laughs> Lubi fotografować. Może mu kiedyś zapozuję do jakichś zdjęć. O, mamy szafę. Może tutaj odkryję więcej jakichś zagadek. Mamy jakieś zimowe buty. Chyba ma duże stopy. Taki bardziej casualowy styl, codzienny. Bluzy. Chyba że jest taki wysportowany, dość duży, że musi nosić takie wielkie. Mam nadzieję, że to nie jest bojler, tylko kaloryfer.